Darth Caedus, znany wcześniej jako Jacen Solo, był synem Hana Solo i Lei Organy oraz Lordem Sithów, którego imię tłumaczy się jako Bitwa Ciemności. Przed przyjęciem dziedzictwa Sithów, Jacen był potężnym Jedi, który okazał się nieoceniony w pokonaniu Yuuzhan Vongów, wśród wielu innych niezliczonych aktów odwagi w służbie zakonu Jedi i Nowej Republiki. Mimo to, nawet po pokonaniu Vongów, dręczyła go wizja mrocznej postaci przynoszącej galaktyce wojnę i cierpienie. Ten strach i chęć ochrony bliźnich przyczyniły się później do jego upadku. W 40 roku po bitwie o Yavin zgodził się zostać uczniem Mrocznej Lady Liu Mai, po tym jak wizja pokazała mu, że jeśli tego nie zrobi, zabije Luke'a Skywalkera, a galaktyka pogrąży się w chaosie. Zdradził swoją rodzinę i przyjaciół, porzucając swoje dawne perspektywy. Został ostatecznie pokonany przez swoją siostrę Jainę Solo. W ostatnich chwilach Jacen Solo powrócił na ścieżkę światła i dotarł do swoich bliskich poprzez moc.